Dzień dobry, drodzy Państwo, to wspaniała sprawa. Po raz kolejny mamy zaszczyt gościć najbardziej utytułowanego polskiego zawodnika w stuncie. Przed Państwem wybitnie uzdolniony, mega charyzmatyczny, jedyny w swoim rodzaju Rafał Pasierbek, A K A Stunter trzynaście. Witaj ponownie w Rawie, mistrzu.
Witam, witam wszystkich, witam Cię, Grzesiu.
Witam, bardzo mi miło.
No, bardzo się cieszę, że...
Okej, e, wszyscy stęskniliśmy się tu bardzo za tobą. Zdecydowana większość internautów opowiedziała się jednogłośnie za powrotem stuntu do Rawy. Powiedz nam, co się działo u ciebie w trakcie tych dwóch lat od ostatniej twojej wizyty. Gdzie miałeś okazję występować?
E, tak, na początku bardzo się cieszę, że zostałem po raz kolejny zaproszony e, tutaj do Rawy Mazowieckiej. E, jest to naprawdę event bardzo dla mnie specjalny, ponieważ ludzie, atmosfera cała, mm, twoje zaangażowanie, dokładnie, całe, zaangażowanie całej ekipy tutaj jest bardzo fajne, organizacja i bardzo dobrze się tutaj zawsze bawię, także byłem tutaj po raz trzeci, no i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda się tutaj wrócić.
Jesteś tu po raz trzeci.
Co działo się przez, przez ostatnie dwa lata? No dużo występowałem na różnego rodzaju pokazach. Z takich najważniejszych pokazów to na pewno wyjazd do Indii, gdzie e, grupa ludzi, około dwudziestu tysięcy ludzi zjechała się z całych Indii, nawet z północy, bo miałem dwa pokazy. Miałem na północy w New Delhi, a później w Trivandrum e, na południu. E, no po prostu organizator nie przewidział, że aż tyle ludzi przyjedzie, nawet po trzy tysiące kilometrów ludzie robili, żeby tylko zobaczyć pokaz stantowy. Nie było innych atrakcji, był tylko pokaz stantu i ludzie od około dwunastej po południu zajmowali już miejsce i wieczor, żeby wieczorem zobaczyć pokaz w, w lepszych miejscach. Także to było dla mnie naprawdę bardzo e, duże i takie mm, niesamowite doświadczenie. E, występowałem też w Izraelu na taki, to był event Peace Formula One, czyli e, event, e, bo wtedy były te po prostu nie, nie, niepokoje takie między Palestyną a Izraelem i burmistrz e, zaprosił po prostu zawodników Formuły jeden, e, różnych innych e, wyścigowych samochodów oraz mnie jako stantera e, na po prostu...
W formie takiego apelu o pokojowe.
Dokładnie, dokładnie. E, Apel o, o pokój po prostu i to było na ulicach Jerozolimy, około stu tysięcy ludzi wyszło i to byli wszyscy, to byli ludzie Żydzi, to byli Arabowie, po prostu burmistrz chciał zjednoczyć, żeby to jeden dzień był taki, żeby wszystkich zjednoczyć, żeby nie było po prostu jakichś tam różnic między nimi, tylko każdy się skoncentrował na dobrej zabawie. Także to było naprawdę dla mnie też duże wydarzenie, ponieważ no, czułem, czułem, że robię jakąś historię.
I dokładam jakąś cegiełkę też stuntu w takich odległych miejscach.
Jasne. Rafał, od pewnego czasu nie bierzesz udziału w zawodach, które wcześniej zdominowałeś, takich jak Stunt G P, które od roku dwa tysiące trzynastego uznane są przez Federację E S M za oficjalne Mistrzostwa Świata w stunt ridingu. Dajesz pokazy na całym świecie, kręcisz zawadiackie filmy z czołowymi stunterami, to fantastyczna przygoda. Powiedz nam jednak, kiedy wrócisz do rywalizacji zawodniczej, kiedy będzie cię można zobaczyć biorącego udział w zawodach?
<laughs> Tak, to prawda. Ostatnio te, te po prostu dwa lata nie startowałem na zawodach. No, tak jak powiedziałeś, dużo, dużo jeżdżę po świecie i ja jestem, no, staram się być, czy jestem, staram się być perfekcjonistą w tym, co robię.
Jesteś, wierz mi, twoje wyniki same świadczą o tym.
I, i wiem, że gdy, gdy powrócę do startów na zawodach, to na pewno będę się chciał na maksa przygotować.
Rozumiem, że takie plany masz w zanadrzu.
Tak, nie powiedziałem ostatniego słowa. No.
Pewnie X D L chodzą ci po głowie, bo jak e, już dzisiaj informowałem tutaj wszystkich przybyłych na pokaz, są to najbardziej prestiżowe, najmocniej obsadzone zawody na świecie, ponieważ stunt riding tak naprawdę pochodzi ze Stanów i Stany są uznawane na całym świecie jako kolebka stunt ridingu.
Dokładnie, dokładnie. No na pewno, na pewno jeśli będę miał startować w zawodach, będę chciał się do tego dobrze przygotować i to będą najbardziej prestiżowe zawody. Także na pewno, na pewno takie zawody typu X D L to jest, to jest coś dla mnie, to było dla mnie duże wyzwanie, ponieważ też system oceniania jest tam całkowicie inny, bardziej taki zwariowany, jednak postawiony na entertainment. <laughs> Także
Na, dy-, na dynamikę pewnie, agresję, większą, większą ilość driftów i tak.
tak, tam zawodnicy nie jeżdżą po prostu pod punkty zbierane, tam zawodnicy jeżdżą, tak jak mówisz, dynamicznie, wyrażają swój styl i po prostu są oceniani za to, jak wyrażają swój styl, jak, jak się czują dobrze w swoim stylu. Także to jest, to jest dla mnie, no, pier-, na pierwszych zawodach pierwszej serii X D L, na których startowałem, to było dla mnie e, troszkę du- duże zaskoczenie. E, na początku niezbyt miłe, kiedy po prostu zrobiłem dwa różne przejazdy i ja myślałem, że zrobiłem ten, co prze- zrobiłem przejazd, będzie...
Mówimy o roku dwa tysiące jedenastym i o Indianapolis, tak?
Dokładnie, dokładnie. I zrobiłem dwa przejazdy, były trzy do zrobienia. W dwóch przejazdach pierwszy pojechałem bodajże gorzej, a drugi lepiej dla mnie, a były, punkty były podwracane i wtedy Aha.
Rozumiem.
się zastanowiłem, jak to jest, gdzie jest... Jak...
Jakie są kryteria oceny?
Dokładnie, dokładnie, ale później w trzecim przejeździe już skumałem, o co chodzi, no i pojechałem bardziej na maksa tak niż, niż technicznie i, i jeszcze więcej zdobyłem punktów i wygrałem. Udało się.
Wygrałeś, wygrałeś, stary, i wtedy naprawdę moje serce i dusza, myślę, że nie tylko moje, wszystkich fanów motorsportów, takich twoich prawdziwych fanów, naprawdę bardzo, bardzo się cieszyło. Rafał, po kilku wyjątkowo udanych sezonach w siodle Kawasaki Z X sześć trzy sześć e, przesiadłeś się na motocykle marki Yamaha. E, Podstawowym twoim sprzętem jest Y Z F R sześć, jeździsz również na M T zero siedem Motocage, jak i na małej Yamasze T T pięćdziesiąt. Powiedz, jak te sprzęty Yamahy wypadają na tle De facto bardzo stuntogennej Kawasaki, na której zdobywałeś również najwyższe laury.
Tak, dokładnie. No na Kawasaki wytłukłem się około czterech lat, także...
Osiem silników z, z informacji, jakie posiadam.
Tak, dokładnie, dokładnie, idealnie to ująłeś. E, wykończyłem troszkę tych silniczków. E, no muszę powiedzieć, że Yamaha R sześć jest bardzo, bardzo podobnym, jeśli chodzi o stunt. E, bardzo podobnym, podobnym motocyklem. Co prawda nie ma aż takiego momentu obrotowego, no bo to już jest sześćset, to nie jest rozwiercona do sześćset.
Tak, to jest krótkoskokowy, wysokoobrotowy silnik, ma po prostu taką charakterystykę.
Dokładnie, ale tak jak zauważyłeś i powiedziałeś, e, wysokoobrotowy, ma trochę więcej obrotów.
No, śmiem twierdzić, że ma najwyższe obroty użytkowe w klasie, e, siedemnaście tysięcy dwieście, jeśli chodzi o limiter. Także to już są iście obroty zarezerwowane dla bolidów, dla silników bolidów Formuły pierwszej. Także
Dokładnie, dokładnie, także e, bardzo wysokoobrotowy motocykl przy odpowiednim przełożeniu, ponieważ zauważyłem też, jak e, mm, przełożenie dałem na początku takie, jak miałem w kawie, czyli sześćdziesiąt sześć zębów z tyłu. E, zauważyłem, że jednak ta jedynka jest w R sześć dłuższa. I teraz mm, dodałem cztery zęby, także mam siedemdziesiąt. Teraz prosto po e, właśnie powrocie z Egiptu e, nowy napęd założyłem, ponieważ tryby mi się trochę pouszczerbiały.
co mnie wcale nie dziwi przy takich przeciążeniach i biorąc pod uwagę, że jeździsz praktycznie na limiterze silnika, te wszystkie materiały eksploatacyjne mają po prostu krótszy żywot.
Tak, tak, no i... Dokładnie, dokładnie tak. I teraz widzę tą różnicę, jeszcze nie jestem wczuty, także dzisiaj w Rawie Mazowieckiej można powiedzieć, że się wczuwałem w to przełożenie. <laughs> E, ale jest, jest różnica, jest ta większa moc z dołu i myślę, że teraz fajnie będzie się jeździło.
Powiedz teraz o M T zero siedem, o Motocage, o tym motocyklu. Powiedz coś bliżej, jak ty się na nim czujesz, czy podoba ci się jego charakterystyka pracy. Osobiście dla mnie jego klank pracy M T zero siedem jest naprawdę przekozacki.
Dokładnie, Yamaha M T zero siedem Motocage to dla mnie coś zupełnie nowego. E, mm, po prostu, e, no wiadomo, bardzo niskoobrotowy silnik z dużym momentem. E, co prawda...
De facto większym trochę nawet od momentu, jeśli mówimy już o wartościach w newtonach, od momentu R sześć, bo M T zero siedem Motocage ma sześćdziesiąt pięć, a sześćdziesiąt trzy ma newtonometry, ma Yamaha R sześć.
Dokładnie, dokładnie tak, także co prawda nie ma ona tak dużej mocy, ale z dołu jest strasznie, strasznie zrywny motocykl z dołu i nawet jak e, testowałem ją na oryginalnym przełożeniu, e, mogłem po prostu pojeździć sobie, n-, zrobić kilka no-handów jakiś, e, cyrkle, m, dri-, nawet takie delikatne drifty, także to, to było dla mnie niesamowite, że na oryginalnym przełożeniu można. Dołożyłem trochę zębów z tyłu, e, malutkie modyfikacje, ale nieduże, handbrake. E, Dokładnie, tak, takie pod-, podstawowe i naprawdę można się fajnie bawić tym motocyklem.
No wiadomo, podstawa, to co jest potrzebne do, do, do standardu.
Zawsze jak e, trenuję u siebie, robię na przykład dwa przejazdy R sześć, a trzeci przejazd na treningu z uśmiechem na twarzy wsiadam na M T zero siedem i zakańczam swój trening.
Nie tylko z twoim. Warto, warto dodać, że M T zero siedem Motocage jest motocyklem w, w stosunkowo świeżym w, w ofercie Yamahy. I jest to motocykl, który tak naprawdę można kupić W serii fabrycznie przygotowany do stuntu.
Dokładnie tak i naprawdę cena jest też bardzo atrakcyjna.
Z tego, co się orientuję, około dwudziestu ośmiu tysięcy.
Tak, Motocage, wersja Motocage. Ta M T zero siedem zwykła jest około chyba dwudziestu dwóch czy dwudziestu trzech.
Tak, zgadza się. Tak, to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy motocykl w ofercie Yamahy.
Tak, tak.
W, dobry, w moim mniemaniu w bardzo dobrą stronę poszli, produkując takie motocykle.
Ba- w bardzo dobrą stronę, szczególnie, że ja już jeżdżę tym motocyklem od pod bodajże listopada. E, nie oszczędzam go. Jak widziałeś, coastery na odcinie.
Tak, tak.
Kilka po prostu innych motocykli, w kawie kilka silników przez to zajechałem. No i pół roku jeżdżę i naprawdę nie ma żadnych problemów.
Co świadczy o jakości tego sprzętu.
Dokładnie, dokładnie. Z tego co wiem też po rozmowie z technikami z Yamahy, e, wiem, że ten silnik też nie jest zupełnie czymś nowym. On jest na bazie sprawdzonej T D M-ki osiemset pięćdziesiąt. E, wiadomo.
Czyli bardzo udanego motocykla enduro Yamahy, który też zdobywał wysokie laury w radzie Paryż-Dakar.
Dokładnie tak, dlatego myślę, że myślę, że każdemu zainteresowanemu, na przykład e, początkującemu, e, e, który chce zacząć przygodę ze stuntem, a nie tylko, e, myślę, że bardzo polecam ten motocykl, bo warty jest uwagi.
A co o T T R pięćdziesiąt? Czy masz fan jeżdżąc tak małym motocyklem nadal?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Uwielbiam, zawsze uwielbiałem takim malutkim sprzęcikiem pojeździć. Kiedyś to była Honda X R pięćdziesiąt, Yamaha T T R pięćdziesiąt naprawdę bardzo, bardzo przypomina e, tą X R-kę. Ma troszkę więcej mocy, ma dołożony rozrusznik też, także nie trzeba kopać.
To też jest <laughs> pewnie bardzo wygodna sprawa.
I też fajnie mm, zauważyłem, że fajnie na niej, nie, nie wiem dlaczego w porównaniu do X R-ki, ale fajnie, naprawdę fajnie się jeździ na przednim kole, także nie wiem, czy widziałeś taki filmik ostatnio wrzuciłem, jak zrobiłem dwieście siedemdziesiąt stopni na przednim i jeszcze kangaru.
Widziałem. U siebie na miejscówie tam, gdzie, gdzie trenujesz.
Tak, dokładnie, pierwszy raz w życiu, no nigdy X R-ką mi się to nie udawało, także...
No jest progres, widać, że naprawdę się rozwijasz. E, super, bardzo dziękujemy Ci za te techniczne informacje.
Pierwszy bieg, cały czas drifty, cyrkle, słuchajcie. Do osoby, który jeździ na motocyklu, trzeba to docenić. Pełna kontrola. Palenie gumy, palenie gumy siedząc tyłem do kierunku jazdy. Tak zwany switchback burnout. Bardzo trudna ewolucja, po prostu siedząc tyłem do kierunku jazdy. Czyżby był switchback burnout? Tak! Switchback burnout!
Runda numer dwa w Bielawie, zróbcie brawa, słuchajcie, proszę zobaczyć cyrkle, no-hander w cyrkle. Pełna kontrola nad motocyklem, nad stuosiemdziesięciokilogramową maszyną, która utrudnia mu tak naprawdę jazdę.
Rafał, na początku maja do sieci trafił filmik pod tytułem Project Style dwa, w którym jeździsz obok świetnych stunterów takich jak Roman Gendreau, Xavi Almazan, Hiroki Ogawa oraz Sara Lezito, która uznawana jest za najlepszą zawodniczkę na świecie. Opowiedz nam proszę o kulisach powstawania Project Style. Wiem, że Roman i Xavi byli ostatnio, że gościłeś ich w Polsce. Czyżby powstawała kolejna produkcja Project Style?
E, no tak, co do Project Style dwójki, e, no to mm, przygoda z Project Style za, mm, z jedynką po prostu wyszła spontanicznie i po prostu jak robiłem pokazy.
Świetna produkcja de facto. Ba, ma mnóstwo wyświetleń na, na YouTubie.
Dzięki wielkie, także e, pierwsza część Project Style e, była, tak jak powiedziałem, zrobiona mm, przypadkowo i wyszła całkiem nieźle, ludziom się spodobało i myślę, że e, w zasadzie to są długie produkcje, także na, w dzisiejszych czasach lu- ludzie lubią jednak krótszy przekaz, ale e, postanowiłem tego nie ciąć, e, nie robić z tego kilka części jakichś osobnych, tylko chciałem po prostu zrobić coś jak coś typu jak mini dokument, ale swój własny mini dokument.
Bardzo dobrze.
E, z, oczywiście mało jest gadki, dużo jest akcji, ale e, zawsze zastanawiałem się nad, nad porównywaniem stylów, e, e, stylów jazdy, stuntu i nie tylko. Po prostu jak, jak w tym, co żyjemy, po prostu cały świat jak jest zbudowany, jest tyle podobieństw, jesteśmy niby ludźmi podobnymi, stworzonymi z tych samych pierwiastków, a tak naprawdę robimy e, wszystko inaczej. Każdy robi, każdy do, dodaje od siebie troszkę akcentu. No i tak samo jest w stancie. Inspirujemy się sobą, robimy te same triki. A tak naprawdę można zauważyć, jeśli ktoś się interesuje stantem, można zauważyć, jakie są w nas różnice, jak, jak po prostu jeździmy inaczej. Także chciałem, chciałem też pokazać, robię Project Style, całą tą serię z zawodnikami, którymi ja się bardzo jaram, którzy, którzy są dla mnie inspiracją tak samo i których mogę oglądać godzinami. Mogę siedzieć cały dzień tutaj o, na krzesełku i oglądać jednego zawodnika, jak trenuje.
Rozumiem.
Także Na pewno będzie kontynuacja, ale nie tylko z zawodnikami europejskimi.
To super informacja. Zachęcamy oczywiście do, do obejrzenia tej produkcji na oficjalnym profilu Stunter trzynaście. Rafał, e, powiedz nam, jak wygląda przykładowy dzień z życia Stuntera trzynaście.
E, przykładowy dzień. No na pewno mm, ten dzień Stuntera trzynaście troszkę się zmienił niż kiedyś, bo kiedyś to była tylko jazda, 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 jazda. E, po prostu e, nic innego nie robiłem, tylko trenowałem. Teraz e, no cieszę się bardzo, ale są obowiązki związane z odpisywaniem na maile, e, edytuję własne filmiki też, prowadzę fa- swojego fanpage'a, tam portale społecznościowe różnego rodzaju, także tak naprawdę oprócz jazdy też e, wszystko związane ze stuntem, ale zajmuje mi też całymi dniami od rana do wieczora, wszystko co związane ze stuntem przepełnia mi cały dzień. Także oprócz tego, że trenuję też, rozciągam się, gimnastykuję się, uprawiam różnego rodzaju inne sporty, chodzę na basen. No trzeba, trzeba o takie rzeczy dbać, ponieważ latka lecą, a ja chcę być w dobrej formie i jeśli mam po prostu robić pokazy dla ludzi na całym świecie, to chcę, żeby to też było w miarę na dobrym poziomie. Nie chcę, nie chcę po prostu, wiesz, być pijany.
Jest na świetnym, jest na świetnym poziomie, jest na poziomie Stuntera trzynaście. E, Rafał, jesteś wzorem do naśladowania e, i idolem dla wielu młodych adeptów stunt ridingu. E, daj im proszę kilka cennych rad, wskazówek, jak mają postępować, by odpowiednio rozwijać się w stuncie. Gdzie tkwi klucz do osiągnięcia sukcesu?
No dla mnie podstawowym takim kluczem do sukcesu to jest na pewno nie poddawanie się i nie słuchanie innych, nie słuchanie na, zdecydowanie. Teraz do wszystkich apel, nie słuchajcie się, co wam mówią, że robicie coś źle, że to w ogóle nie ma sensu. Czy to są nauczyciele w szkole, bo ja miałem takie przypadki. Dla mnie politycy, czy koledzy jacyś tacy nie za bardzo prawdziwi, bo tak naprawdę nikt nie może przewidzieć, co będzie i trzeba, jeśli ktoś się robi z sercem, e, trzeba być bardzo cierpliwym, z pokorą, cierpliwie czekać na swój moment i trenować, trenować, jeszcze raz trenować i cały czas działać w tym, co się robi.
Czy politycy,
Jeśli robimy to z sercem, to na pewno, czy to będzie za rok, czy to będzie za dziesięć lat, ale dojdziemy do, do tego i na pewno, no róbcie to oczywiście z głową, róbcie to z głową, żeby nie robić też, nie narażać innych ludzi na niebezpieczeństwo. Ja nie jestem za tym właśnie, żeby e,
żeby uprawiać stunt, stunt w mieście, street racing i tym podobne rzeczy?
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. No wszystko jest fajną zabawą, ale do czasu, do czasu jak nie zdarzy się tragedia. Tego nie chcemy i apeluję tutaj, żeby jednak e, Stunt pozostał na parkingach takich, gdzie nie ma ruchu publicznego, jakichś miejscach. Ja wiem, że z tym jest ciężko. Zawsze jest ciężko i ja nawet gdzie, gdzie mamy swoją miejscówkę, gdzie mamy swój parking, e, jakiegoś czasu, rok temu na przykład ktoś dzwonił codziennie przez trzydzieści razy na policję, e, aby, no, że było mu za głośno, chociaż e, parking jest zupełnie w, w lesie.
No, welcome, welcome to Poland. Jak, jak sprawa się skończyła?
No sprawa się skończyła tak, że e, tutaj mm, dziękuję gminie Niemodlin i burmistrzowi, dostaliśmy pozwolenie, mamy pozwolenie i już po prostu nawet jak policja dostaje te zgłoszenia, to e, no policja ma też kopię tego pozwolenia i
I prawidłowo, pozdrawiamy burmistrza Niemodlina.
dokładnie, pozdrawiamy. <laughs>
Rafał, powiedz tak szczerze, jak oceniasz pokaz w Rawie Mazowieckiej?
No, znaczy przygotowanie i organizacja na najlepszym poziomie. Grzechu, ty to w ogóle dałeś tak radę. <laughs> Naprawdę, ja teraz nie, nie żebym wazelinował, ale mówię jak jest.
Rozumiem.
Mówię jak jest i na pewno będę cię cały czas polecał gdziekolwiek, gdziekolwiek tylko będę miał jakieś eventy i, i myślę, że myślę, że takiego człowieka brakuje nawet na takich e, mistrzostwach świata jak Stunt G P.
Bardzo ci serdecznie dziękuję. To była wielka, wielka naprawdę przyjemność.
E, no bo mm, co prawda są tam speakerzy, Cygan też coś próbuje, ale jak e, człowiek jest, wiadomo, na różnych szczeblach zajęty organizacją, tym, tym, no to on nie może się skupić i skoncentrować dokładnie na jednym.
Naturalnie.
Także są czasami luki, czasami jeden zawodnik na przejeździe swoim w ogóle nic nie ma, a jednak to zachęca, jednak jak jest człowiek, który podrywa tą publikę, a jeszcze do tego się zna i wie, o czym e, mówi, to, to już całkiem naprawdę super. No i poza, poza organizacją też barierki, wszystko było na, wszystko było ogrodzone, e, ludzie też fajnie, myślę, że
Tak, dzisiaj, dzisiaj e, przede wszystkim pogoda dopisała, choć rano padało. Frekwencja również. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda mi się wywalczyć trybuny, ponieważ z mojej strony daję ci słowo honoru, że dołożę wszystkich starań, żeby stunt na stałe wpisał się w harmonogram Dni Rawy i życzę ci zapięcia budżetu, zdrowia, bezawaryjności sprzętu i mam nadzieję do zobaczenia za rok.
no.
Wszystkiego dobrego, Rafał.
Dzięki wielkie, mam nadzieję. Dzięki.
I proszę, słuchajcie, to jest wheelie bez trzymania manetki gazu, słuchajcie. Jedziemy dalej, panowie i panie.